Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będę chciał opowiedzieć, w jaki sposób uzyskuję w swoich zbiornikach klarowną wodę. Muszę Wam powiedzieć, że na przestrzeni lat próbowałem wielu sposobów. Nie wszystkie sprawdzają się tak, jakbym sobie tego życzył. E, dlatego dzisiaj opowiem o tych, które moim zdaniem sprawdzają się w tym, e, przypadku najlepiej. A więc tak, próbowałem wielu sposobów, tak jak mówię. Próbowałem na przykład waty, o której dużo się mówi, że świetnie klaruje wodę. Owszem, ona klaruje wodę, ale jeżeli chcemy uzyskać taki efekt naprawdę wow, że, że wody nie będzie widać, że będziemy mega zdziwieni, że w ogóle jest taka możliwość, no to watą tego nie uzyskamy. Swego czasu, gdy miałem zbiorniki na ziemi ogrodowej, to akwarium, które Wam w tym momencie pokazuję, jest na podłożu jałowym, na piasku, ale to samo akwarium parę lat temu było założone przeze mnie na ziemi ogrodowej. Efekty, jeśli chodzi o roślinność, były naprawdę fajne, ale z czasem, jak się okazało, ziemia miała taką no, jedną z nielicznych wad, no bo ja uznaję, że to podłoże jest naprawdę fajne, ale miało jedno z nielicznych wad. Po prostu po pewnym czasie zaczęła ta ziemia oddawać do akwarium o swoje, swoje koloryty, że tak powiem, czyli zaczęła barwić tą, tą wodę. Nie było to takie brunatne, ciemne, jakby na przykład po korzeniu zabarwienie, ale lekki taki odcień herbaciany był widoczny. Dlatego wtedy zacząłem kombinować, jak się tego pozbyć. Oczywiście wszelkie y, waty, nie waty, <clears throat> różne gąbki, y, no nie zdawały na aż tak bardzo egzaminu, jakbym sobie tego oczekiwał. Woda dalej była taka delikatnie mętna. Ja nie mówię o klarowaniu takim właśnie na przykładzie usuwania resztek jakichś pływających yy, odchodów ryb, czy, czy, czy jakiegoś tam osadu, bo to nie o to mi chodzi. To sobie poradzą z tym właśnie gąbki, poradzi sobie z tym wata, ale mi chodzi o taki naprawdę klar, że tak jak niektórzy to zwracają uwagę, że praktycznie wody w zbiorniku nie widać. Ja w tym momencie nie mam idealnego klaru, ponieważ <clears throat> moją filtrację w tym momencie stanowią praktycznie gąbki i no i między innymi ta wata. Ale powiem Wam, czego używałem właśnie do tego typu rzeczy. Także idziemy, pokażę Wam, o co chodzi.
A chodzi o to, co znajduje się w tym worku. Tutaj w tym worku mam tyle, ile widać, czyli bardzo dużą ilość w zasadzie można powiedzieć. Bardzo dużą ilość Purigenu. Za chwileczkę pokażę, jak on wygląda w środku, bo spójrzcie, tutaj moczy mi się korzeń. Mam tu taki korzeń, który niedługo trafi do mojego tysiaka, a póki co moczy się. Wykonanym przeze mnie lata temu akwarium, które było moim akwarium przed tym tysiąclitrowym zbiornikiem. No i tutaj też jeszcze przy okazji, jak już rozmawiamy o klejeniu akwarii, no ja nie jestem jakimś szpecem. Wykonałem ten zbiornik z szyby dziesięciomilimetrowej. Jak widać, nie ma on tutaj poprzecznych wzmocnień. Nie mam tutaj zbytniego porządku, ale pokażę Wam, to stoi w kotłowni. Stoi sobie na takich profilkach dwadzieścia na dwadzieścia milimetrów. No i zobaczcie, o, z tym się nic nie dzieje. To się chwieje, chybocze, ale tu się kurczę z tym nic nie dzieje. I to jest takie, po co ja to mówię? Bo zauważyłem taki trend wzmacniania tutaj, kurczę, na wszelką, no ileś tych wzmocnień się tam stosuje, każdy zbiornik, jaki by nie był, już nawet od dwustu litrów ma wzmocnienie poprzeczne. No po co sobie utrudniać życie? Czy ja do takiego akwarium włożyłbym ten oto korzeń, jakby tutaj było wzmocnienie na środku? No dziesięć milimetrów szyba to nie jest jakiś koszt wielki, a po co sobie utrudniać życie? Ale wróćmy do tego Purigenu. Dobrze. Purigen, ja go tu wyłowię i go sobie odło- odłożę. I mam tu jeszcze szata. Dlaczego to jest tutaj, a nie jest na przykład w sampie włożone w moim tysiąclitrowym zbiorniku? Dlatego, że y, testuję właśnie, jak y, to, czy jest Purigen w akwarium, wpływa na nawożenie y, roślin. Póki co nie zauważyłem nic innego niż jak on był, albo jak go nie ma. Czyli on w zasadzie nie ma większego wpływu na to, czy my nawozimy swoje akwaria, czy też nie. On, a propos Purigenu, według opisu wyciąga tyle azotanów, że zostawia zawsze dziesięć. Jeżeli jest ich mniej, no to wiadomo, że będzie ich mniej, no siłą rzeczy, ale jeżeli by było ich więcej, redukuje je do dziesięciu. Więc yy, nie ma wpływu zbytnio na nawożenie, według mnie, tym bardziej, że tak właśnie to sprawdziłem, więc pewnie niedługo zarówno Szat, jak i Purigen trafią do zbiornika. A teraz wróćmy na górę, będę opowiadał dalej o tym, jakie są różnice między jednym a drugim, czyli między szatem a Purigenem.
No i tak wygląda Purigen, jak go odkryłem. Jak widać, te brązowe kulki to już jest y, świadectwo jego zużycia. W sensie on nie zużył się, jest, y, wymaga po prostu regeneracji. Ale jest też dużo białych kulek, więc to nie jest jeszcze do końca już teraz konieczne. Ale wydaje mi się, że ja tutaj po prostu go włożyłem w taką no, skarpetę, jakby to nazwać. I to nie jest do końca odpowiednie jego ubranie. On powinien być włożony w inny, specjalny worek pod tego typu wkłady. Ja takiego nie miałem i moim zdaniem to utrudnia jej przepływ wody przez ten Purigen, dlatego też on nie spełnia aż tak bardzo swojej funkcji, jakby mógł to robić. No i wracamy teraz do akwarium. I moim zdaniem, jeśli chodzi o Purigen, a o Szat Clear Water, różnice są następujące. Otóż jeśli chodzi o Purigen, moim zdaniem klaruje wodę naprawdę idealnie. Bez dwóch zdań, po dwóch dniach, jak miałem wtedy ten baniak na ziemi, w zasadzie po, dwu, po jednym dniu było widać mega różnicę, natomiast po dwóch dniach woda nie istniała, praktycznie jej nie było widać. Kto nie przyszedł do mnie, mówił: ja cię, wow, jako ty masz czystą wodę, kurde, co ty robisz, nie? Ja powiem wam szczerze, że sam byłem w szoku, jak to potrafi klarować wodę. Ja nie mówię naprawdę o tych drobinkach pływających, bo to zrobi wata, ale taki idealny klar osiągniemy tylko i wyłącznie Purigenem. Może są jakieś nowe siuwaksy, o których ja nie wiem, yy, ale ja to mam przetestowane i to jest, naprawdę działa. Teraz yy, odnośnie szata. Szat jest, yy, no nie wiem czy tańszy, czy droższy, ale jeżeli chodzi o klar, Szat tego klaru nie zrobi. On tutaj bardziej pod kątem usuwania N O trzy lep będzie sprawnie działał, będzie usuwał to N O trzy. Natomiast jeżeli chodzi o taki klar, takiego jak Purigen nie zrobi, ale ma y, tą zaletę, że regeneracja Szat Clear Water odbywa się za pomocą soli niejodowanej. Sypiemy sól do wiaderka jakiegoś tam naczynia, w, dajemy ten Szat Clear Water parę godzin, a nawet y, minut i po prostu woda robi się brązowa. A od tej pory Szat Clear Water już jak złapie kolor taki brązowy, on już nie wróci do, do, do białości, do białości, tak jak Purigen. <clears throat> Ale tutaj y, regeneracja odbywa się bardzo szybko i sprawnie i w zasadzie po godzinie dwóch, im ile chcemy czekać, to, to chyba nie ma większego znaczenia. Ja zawsze to tak sobie po prostu zostawiałem na dwie godzinki i, i tyle. Natomiast I wrzucałem już do akwarium i to już działało. Natomiast jeśli chodzi o Purigen, to już tutaj jest grubsza akcja, bo trzeba to yy, dez-, no, regenerować yy, jakimiś tam wybielaczami i tak dalej. Potem po tych wybielaczach trzeba się pozbyć chloru i to też zostawić na dobę co najmniej. Jak uda się w dobę, no to super, jak nie, no to aż do momentu yy, po prostu aż do momentu, aż pozbędziemy się tego zapachu chloru z tego, no nie? I wtedy mamy pewność, że możemy to zastosować ponownie w naszym akwarium. I tutaj ta trudność tej regeneracji jest zdecydowanie mm, bardziej to jest pracochłonne, jest trudniejsza regeneracja, ale co za tym idzie, jeżeli coś jest trudniejsze, bardziej yy, pracochłonne, to robi lepszą robotę. I po takiej regeneracji Purigen powinien być bielutki. Szat Clear Water już nie wróci do koloru pierwotnego, a Purigen powinien być bielutki i używamy go do kolejnego razu, aż znowu stanie się brązowy. Wtedy znowu wiemy, że należy go już zregenerować. Tyle w temacie. I teraz tak, ja zrobię teraz regenerację szata i zrobię regenerację Purigenu. Nagram film o tym, jak to przebiega, bo dzisiaj nie będę tego robił, nie będę pokazywał. Wrzucę Purigen do zbiornika po, po regeneracji. Jeszcze sobie zakupię ten specjalny worek, bo widzę, że to nie jest tak, jakbym sobie tego życzył. I pokażę Wam różnicę. Teraz jeszcze pokażę z innej perspektywy to akwarium, bo światło jest jakieś takie, no, dziwne. Ja tu się jeszcze też odbijam w szybie. No troszkę mi tutaj przeszkadza ta lampa. No okej. Jest jak jest. Mam taki telefon, jaki mam, bo to jest telefonem. Jeszcze pokażę tutaj od frontu. O, dziś łapię jakieś kurcze takie czerwone kolory. O, tutaj widać teraz. To jest, teraz patrzycie na, z tej strony, gdzie widać metr osiemdziesiąt tego akwarium. Więc jakaś tam klar jest nie najgorszy. Przy okazji przepraszam Was za ewentualne krzyki, które dochodzą, ale po prostu moje dzieci się bawią w najlepsze w kąpieli. No i tak to wygląda. Tak to wygląda, a jak będzie wyglądało, pokażę następnym razem. Także zapraszam na kolejny film, a tym razem dziękuję Wam i oczywiście łapa w górę, jeśli się podobało, i do następnego razu. Cześć!